Dzisiaj lutowaliśmy kabelki.
Czyli co, lutownica, lutownica będzie na takim wyposażeniu w kombinezonie gdzieś schowana, że na torze wypadasz, kabelki się i musisz zalutować?
Jeszcze nie, po prostu żebyśmy
Przydałoby się.
Nie.
mogli być już kiedyś coachem.
A właśnie.
I, I jeszcze dodam, że dzisiaj biegliśmy trzy kilometry na trening.
Witam bardzo serdecznie, Paweł Surynowicz, Polski Karting. Przed nami kolejny odcinek Karting Cafe, a ja się bardzo cieszę, że możemy wrócić do takich regularnych i częstych spotkań właśnie w naszych rozmowach kartingowych w Karting Cafe. Przed nami odcinek bardzo nieoczekiwany, ale myślę, że bardzo potrzebny. Postanowiłem wbić się troszeczkę i poprzeszkadzać teamowi Bambini Racing podczas ich spotkania w Ustroniu. To jest Bambini Racing WinterCamp. Pierwsza taka inicjatywa teamu, który doskonale znamy z polskiego padoku. Porozmawiam sobie z szóstką zawodników jednocześnie. Zapytam, jak sobie radzą i jak oceniają to, to zimowe spotkanie, ale też porozmawiam również z trójką mechaników, trenerów, którzy są odpowiedzialni za to, co kierowcy robią na tym Wintercampie. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie bardzo ciekawy i że z ciekawością go obejrzycie. Zapraszam bardzo serdecznie. Witam serdecznie. Karting Cafe, jesteśmy w Ustroniu, a, a moim i gośćmi są, są aż, aż sześciu kierowców Bambini. Przywitajmy się. Filip, Franek, gdzie jest?
Nie wszyscy z Bambini.
No nie wszyscy. Dobra, Filip, Filip Kijanowski, Franek Cegielski, Franek Czapla, Kuba Kiwalski,
Witam.
Tomek Cichoracki i Marcel Rudnicki.
Tam.
Siema!
Cześć.
Siema.
Siema!
To powiedzcie mi, co wy tam robicie w ogóle?
My jesteśmy na
Jesteśmy na Bambini Camp e, dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie przygotowuj-, do-, przygotowujemy się do sezonu, żeby być najlepszym teamem w Polsce.
No dobra, no ale, no ale co, na nartach?
świecie.
Przecież wy jeździcie za kierownicą, to jak no?
Mamy super trenera fizycznego i inżyniera od spraw mechanicznych go-kartów. Się uczymy, jak postępować.
A któż to taki?
Jan kręci.
Yy, Maliniak. Ja.
Maliniak, Maciej Gryfa i Janek Kręcisz.
Dobra, wiecie co, jak ja y, jakiś czas temu zaczynałem y, swoją obecność na padoku kartingowym, to pamiętam, że Janek Kręcisz był mniejszy niż Tomek Cichoracki, niż Marcel Rudnicki.
Takie knypki małe były. No ale dobra, dzisiaj są poważnymi trenerami z wielkimi sukcesami. No dobra, ale jak wy się przygotowujecie do tego sezonu? Może, może grupa Filip i Franek. Od, najpierw wy odpowiecie. W jaki sposób to przebiega? No, słyszałem, że jeździcie na nartach. Co jeszcze?
To na pewno bardzo mocno fizycznie. <clears throat> Na siłowni dużo ćwiczeń, e, koordynacji, refleksu, e, tego typu rzeczy. No siłowo, tak pakujemy. E, I też dużo me- mechanicznie z Maliniakiem.
Na przykład o telemetrii.
Tak, e, o mechanice wózka, kluczach. Dzisiaj uczyliśmy się lutować. Takie rzeczy.
A co lutować?
E, lutow- Tak, dzisiaj lutowaliśmy kabel.
No, na przykład kable.
Czyli co, lutownica, lutownica będzie na takim wyposażeniu w kombinezonie gdzieś schowana, że na torze wypadasz, kabelki się i musisz zalutować?
Jeszcze nie, po prostu żebyśmy
Przydałoby się.
Nie.
mogli być już kiedyś coachem.
A właśnie.
I, i jeszcze dodam, że dzisiaj biegliśmy trzy kilometry na trening.
Co?
No.
Właśnie, jest duży wycisk. Jest, nie wiem, z pięć stopni na dworze, a my biegliśmy na trening.
No.
Minus dwa było.
No dobra, i jeszcze mi, jeszcze mi powiedzcie, że wy chcecie tak.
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 Chcę
Oczywiście.
Fajnie było.
Świetnie, świetnie. Na początku jeszcze zanim, zanim yy, zaczęliśmy rozmawiać, to Franek Czapla powiedział, nie wszyscy są z Bambini. To może nam zdradzisz, gdzie będziesz się ścigał teraz.
No, w przyszłym, w przyszłym sezonie będę ścigał się w Amo Racing Team, w Tony Karcie. Pierwszy rok w tym teamie. Wcześniej byłem w Parolinie, no a teraz zmiana na nowy sezon.
No dobra, ale przecież, ale przecież zaczynałeś z Bambini, dlatego tutaj jesteś chyba z chłopakami, nie?
No tak.
No dobra, to powiedzcie mi teraz tak pokrót, po, pokrótce, bo na przykład z Tomkiem i z Marcelem rozmawialiśmy, wiecie kiedy my rozmawialiśmy? Już dwa lata temu praktycznie.
Dwa lata temu, tak.
Dwa lata temu.
Tak wyglądało.
I co przez te dwa lata się zmieniło, w, nie wiem, w waszym wyścigowym życiu? Marcel i...
bardzo głosy.
Na, na pewno y, zdobyliśmy więcej sukcesów y, i osiągnięć w kartingu.
No i urosły ci włosy, nie?
No i to bardzo.
Tomek?
Ja na pewno zmieniłem się fizycznie, bo dwa lata temu to byłem leniuszek, cały czas grałem na konsoli. No i też, tak jak Marcel powiedział, większe osiąg- osiągnięcia w kartingu na torze.
Okej. Kuba?
No ja na przykład mm, przede wszystkim przemiana fizyczna, bo wcześniej byłem tr- trochę jak Tomek rozleniwiony, a teraz to już się zmieniło.
Okej.
Mm, No i też osiągnięcia. Jeszcze mogę dodać, e, że postawa kierowcy.
Dobra. Ale y, tak naprawdę to chyba Franek Czapla jest najbardziej doświadczony w tej waszej grupie, co? Bo najdłużej się ściga.
No tak, ale mi się wydaje, że jakoś mocno się nie przemieniłem.
No.
Jedyne, co mi się wydaje, że się przemieniłem, to, to moja postawa, że nieważne, y, czy wygrasz, ważne jak, jaki postęp zrobisz na tych zawodach.
Jasne. Franek i Filip, no chyba Filip ten, ten ubiegłoroczny tytuł wicemistrzowski to chyba największe twoje osiągnięcie, co?
No, w sumie to tak.
No. Jak długo, jak długo na to pracowałeś?
No, w sumie to sam nie pamiętam, ale chyba rok, dwa lata.
Okej. Franek? Ty z kolei masz chyba krótsze włosy z tego, co widzę.
To ja się obciąłem nożyczkami.
<laughs> No dobra, panowie, Franek, jak ten sezon dla ciebie przebiegał?
Bardzo e, czasami szczęśliwie i czasami też bardzo skomplikowanie, bo na przykład po pierwszej rundzie Mistrzostw Polski, której wygrałem trzy wyścigi, czasówkę i byłem drugi w jednym wyścigu. Miałem tą przewagę piętnastu punktów nad drugim zawodnikiem. Też w Słomczynie nie dojechałem bodajże trzech wyścigów. E, raz tam usterka techniczna, to coś z silnikiem się stało. E, dru- za drugim razem pękła mi opona na prostej w Słomczynie i poleciałem w te kamienie. I za trzecim razem to nie wiem i ostatnim razem nie miałem tempa i spadłem na trzecie i no tak, to też był mój pierwszy sezon w kartingach, e, więc tak, ale uważam, że to udany był bardzo sezon.
Mhm. Wiecie co, ja pytam wszystkich kierowców, co wy tak naprawdę widzicie w tym ściganiu? Ja też byłem sportowcem, też kiedyś próbowałem ścigać się w kartingu, później grałem w piłkę bardzo długo i każdy ma swoje jakieś takie ulubione rzeczy, które, które wiążą się z daną dyscypliną. Co może być takiego w sporcie kartingowym, w wyścigach, takiego pasjonującego?
Adrenalina.
Ja myślę, że po prostu bardzo pasjonujące jest to, że w ogóle możesz, że jest rywalizacja, możesz się z kimś ścigać, pokazać, że jesteś od kogoś lepszy.
Prędkość.
No i generalnie, nie wiem, po prostu ja kocham to.
Że ma...
Na przykład też to daje nam fun.
No dobra, ale przecież to jest niebezpieczne.
Właśnie nie.
To jest takie oderwanie od rzeczywistości.
No.
Tak naprawdę to mamy jakieś takie specjalne ochraniacze, które nas jakby chronią, że na przykład gdyby ktoś wypadł z gokarta i by go przygniótł, no to i tak wyjdzie cały, bo na przykład Ortama chroni kark.
No jasne, jasne,
A będzie o żebra.
jasne.
O, była taka sytuacja w Bydgoszczy, jak Janek Meissner wypadł w ostatniej rundzie, to właśnie tam miał przejechane po żebrach, ale to mi się wydaje, że bumper mu dużo pomógł.
No przede wszystkim no to na przykład y, ta, y, karting jest mniej kontuzjogennym sportem niż piłka nożna czy koszykówka, ponieważ y, w kartingu masz więcej sprzętu, y, ochraniaczy, co cię bardziej chroni.
No masz rację, Kuba, wiesz, bo ja grałem w piłkę dwadzieścia jeden lat i, i mogę wam powiedzieć, że miałem ze trzy cztery kontuzje takie poważne, które się ciągnęły kilka lat. I to jest niesamowite, co? Że jedziecie tak szybko na torze, to jest, wygląda bardzo niebezpiecznie, a tak naprawdę bezpiecznie wszyscy się czujecie w tych gokartach.
Jasne.
A Franek Czapla może chyba powiedzieć najwięcej, bo on najdłużej się ściga. W ilu kategoriach się ścigałeś, Franek?
Ścigałem się w trzech kategoriach już w sumie, nie licząc jakichś małych rozgałęzień typu mini sześćdziesiąt O K J, to w trzech kategoriach na razie się ścigałem. No miałem jeden tylko taki poważniejszy wypadek, co mnie, jakby mogę powiedzieć, to zamroził moją karierę na dwa miesiące, ale tak to nie. To ogólnie nie miałem jakichś poważniejszych wypadków.
No i co? I każda kategoria jest szybsza, prawda?
Tak.
I bezpieczniejsza, czy nie?
No właśnie, to różnie z tym.
Dobra, panowie, wróćmy do tego Winter Campu, bo to pierwszy raz się chyba spotykacie, tak, prawda?
Ale pierwsza edycja.
Tak, zgadza się.
Yy...
No i yy, yy, byliście wcześniej na takich zgrupowaniach, bo wiadomo, że Rok robił jakieś takie kampy yy, treningowe, yy, czy nie wiem, w, w drużynach, w teamach byliście na czymś takim, czy nie?
Tak, to, to kiedyś był Old Racing, no ale y, teraz na przykład Bambini otworzyło coś takiego i to jest pierwsza edycja, no i oby nie ostatnia.
Dobra, słuchajcie, yy, oprócz tego lutowania, biegania i yy, treningów fizycznych i jazdy na nartach, co jeszcze na tym kampie robicie?
E, świetnie się bawimy.
Ale co, są jakieś, nie wiem, gierki, giereczki, karty, planszówki? Czy...
Nie, bo w sensie jakby też jest taka sytuacja, że nie mamy telefonów przez większość dnia. E, na pewno od rana nie mamy do śniadania, a tak to w ciągu dnia nie ma kiedy go używać za bardzo. Ja miałem taką sytuację, że przez ostatnie trzy dni to on, mój telefon miał e, czterdzieści trzy minuty chyba czasu przed ekranem, a tak to robimy takie rzeczy, nie wiem, os-, wczoraj i dzisiaj graliśmy w głuchy telefon na stołówce i to było takie trochę powrót jakby takiego bycia,
Dzieciństwo.
takiego, w sensie <laughs> bycia takim małym.
Tak, najlepsze.
No.
Dobra, a kto, a kto dusi najbardziej? Który z trenerów i mechaników? Pewnie Kara.
Mm, Taras, Taras.
Janek.
A właśnie.
<laughs> Ja za chwilę z nimi porozmawiam. Bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że słuchajcie, ten sezon będzie długi. Mam nadzieję, że będziemy sobie spotykać się i rozmawiać już indywidualnie, jak oczywiście będziecie chcieli. A tymczasem, no co, dzięki serdecznie. I co? I spotykamy się już w sezonie albo w Karting Cafe w oddzielnych odcinkach. Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
My też dziękujemy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za możliwość.
Do widzenia, do zobaczenia.
Do widzenia.
A więc tak jak mówiłem, rozmawiałem z tą szóstką zawodników, ale też postanowiłem porozmawiać z trójką odpowiedzialnych mechaników i trenerów z Bambini Racing, a nie tylko oni są obecni na tym Winter Campie, ale posłuchajmy rozmowy z Jankiem Kręciszem, Maćkiem Ryfą i Adamem Karasińskim. Witam panowie bardzo serdecznie, cześć, czołem.
Dobry.
Siemka.
Witam, witam.
Muszę powiedzieć, że świetna inicjatywa z tym kampem treningowym. Przyznajcie się, dusicie trochę tych swoich kierowców tam?
No,
Nie, chyba jakoś aż tak bardzo nie.
No bo się skarżyli, że nie mają telefonów, że muszą trzy kilometry biec na trening.
Pierwszego dnia może narzekali na to, następnego dnia już sami przynosili grzecznie telefon i nawet go nie potrzebowali w ciągu dnia, więc chyba się do tego przyzwyczaili.
tak jest. To jest taki, to jest taki szok tylko na początku, ale potem jak się przyzwyczają, to jest okej. Tak samo było z treningami. Na początku dwa, dwa treningi dziennie było troszkę za, za dużo, ale już teraz bez problemu sobie radzą.
Dobra, kto wpadł na pomysł, żeby, żeby ich zebrać w jednym miejscu, w jednym czasie?
Magister Maliniak.
Generalnie tak, to był, to był mój pomysł. Eee, stwierdziłem, że to może być coś fajnego, coś innego na pewno i że po prostu jakoś tam ci chłopacy będą lepiej przez to przygotowani do sezonu. Eee, poruszyłem temat z Michałem, no i tak wspólnie zaczęliśmy opracowywać jakieś tam plany.
I jesteście podzieleni, że Janek zajmuje się jedną częścią, Maciek drugą, Adam trzecią, tak? Czy to, czy to po prostu jakoś wspólnie robicie?
Ja jako ten znany dusiciel uczestniczę raczej w jednych i drugich zajęciach, w zależności gdzie kto sobie mniej radzi, ale na początku, że tak powiem, wspierałem Jasia na treningach personalnych, a znaczy na grupowych, z ogólnorozwojowych ćwiczeniach. A dzisiaj z tak zwanego ćwiczenia lutowania yy, udzielałem, że tak powiem, też wykłady, nie wykłady. Jeszcze mamy, że tak powiem, wykłady na temat budowy silnika, to myślę, że też tam będę Maciejowi pomagał.
Okej. To jeśli chodzi o przygotowanie y, takie motoryczne, fizyczne, to Janek, ty jesteś odpowiedzialny, tak?
Tak jest. Sam kiedyś byłem zawodnikiem, także wiem, jak bardzo ważne jest takie przygotowanie. Wiem też po prostu, które partie mięśni są najważniejsze w tym sporcie i oprócz tego, jak ważny jest refleks, jak ważny jest właśnie balans.
Także przekazuję tą wiedzę młodszym, cisnę ich i, i mam nadzieję, że staną się chociaż o te parę procent lepszymi zawodnikami. A jeśli tak, no to będę po prostu zadowolony z tego.
No bo szczerze powiedziawszy, to tu przeszedłeś cały wachlarz chyba wszystkich kategorii, tak?
Tak jest, tak jest. Od najmłodszych lat, od kiedy skończyłem siedem lat się, się ścigałem, zakończyłem swoją karierę w wieku szesnastu lat. Także od biegówek po Easy Karta pięćdziesiąt.
Okej. I możesz, możesz powiedzieć dzisiaj na przykład, że w kategorii mini jest potrzebne to, w juniorskiej to, w seniorskiej to, czy to jest jakby ruchome?
Wszystko to samo, ewentualnie dodałbym, że w, w kategorii, gdzie, gdzie zmienia się biegi, w, ka-, w kategoriach biegowych troszkę wa-, ważniejsze są barki na przykład niż prze-, przedramiona, a tak, no to wszystko to samo. Wszędzie jest refleks, mega, mega ważny, balans. Yy, no i generalnie gdybym jakby miał tą wiedzę, którą mam teraz, jako dziesięcio-jedenastolatek, to wiem, że byłbym dużo, dużo lepszym zawodnikiem, bo wiem, że ja swojego jakby, ja swoich przerw zimowych nie wykorzystywałem w stu procentach, a każdy z, z naszych dri-, driverów powinien to robić, nie?
Ja chciałem dodać, że Jasiu właśnie dzisiaj ma urodziny, także to właśnie w dniu dzisiejszym kończy kolejny, kolejne latka na karku.
No, <laughs> no to, no to, to dzisiaj będzie urodzinowe Karting Cafe.
dwudziesty trzeci rok życia.
<laughs> Dobra, Maciek.
Tak jest. dwadzieścia trzy lata, już stary byk.
Y, świetnie. Maciek, powiedz mi, a ty jaką rolę przyjmujesz tutaj w tym kampie?
Ja tak naprawdę prowadzę z chłopakami wszystkie wykłady. Od tych wykładów zaczęliśmy tak naprawdę związanych z torem jazdy, z techniką jazdy. Potem przeszliśmy gdzieś tam do telemetrii. Wczoraj na przykład mieliśmy Racing English, żeby też chłopacy jak pojadą na zawody za granicę, to umieli jakoś się wygadać, czy współpracować z inżynierami w zagranicznych teamach. Na dzisiaj mamy cały dzień zajęcia techniczne. Robiliśmy już podwozia, Karaś z chłopakami robił lutowanie. Mega fajnie to wypadło, niektórzy chłopacy naprawdę ogarniają tak, że spokojnie trzynastolatki mogłyby już być mechanikami, naprawdę jest to po prostu mega, mega, mega robota ze strony chłopaków. No i potem, tak jak Karaś już wspominał, jeszcze dzisiaj będziemy mieli zajęcia silnikowe.
I co, będziecie silnik rozkręcać?
Tak, dokładnie tak. Nawet dwa. Silnik Baby Rocka i silnik D D dwa.
Okej. No to
Chłopacy generalnie ma, chłopacy generalnie mają dziennie cztery godziny zajęć właśnie silnikowych, inżynieryjnych i cztery godziny treningu, także nie mają czasu na, na po prostu odpoczynek, nie?
no właśnie chciałem zapytać, jak, jak wygląda taki plan dnia, bo jesteście od środy do niedzieli.
Cały.
I co? I codziennie, nie wiem, przed obiadem, po obiedzie zajęcia?
Tak, ale jeden dzień zrobiliśmy troszeczkę, no właściwie dwa dni troszeczkę dla odmiany. Wczoraj byliśmy, mieliśmy jeden trening rano, na popołudniowy trening wykorzystaliśmy cztery godziny jeżdżenia po stoku. Też młodzież była bardzo zadowolona, podzieliliśmy ich na grupy, część tam była początkująca i się uczyli, to się też, że tak powiem, nimi zająłem ja. Część była mocno jeżdżąca, to Jasiu tam z nimi polatał, ale byli bardzo zadowoleni. Dzisiaj, przepraszam, pierwszego dnia byliśmy też na basenie z kolei na, na regeneracji. Może to nie była regeneracja, a więc bieganie po schodach, ale myślę, że też im się podobało.
Ale my...
No.
Okej. I jesteście bardzo blisko Steel Ringu, z tego co wiem, tak?
Tak, dokładnie. No, jakieś dziesięć minut jazdy samochodem.
Okej.
Ustroń, no, miejsce wypoczynków bądź zdobywania formy. Trenujemy na hali K S Kuźnia, więc coś to, coś to musi oznaczać. No.
Kuźnia talentów.
Tak jest.
Dobra, panowie, a w przyszłości latem też będzie kamp? I za rok w zimie też?
To chyba dla rodziców. W okresie letnim będzie dla rodziców.
Macie, macie różne doświadczenia kartingowe, wyścigowe. Jesteście od wielu lat na kartingowym padoku w Polsce i za granicą. Jak to wygląda z waszej perspektywy kierowców, mechaników, inżynierów po tylu latach spędzonych na, na torze?
Ja może powiem tyle, że to co Jachu powiedział, no na pewno z tą wiedzą, którą teraz mamy, na pewno sami bylibyśmy dużo lepszymi driverami, kierowcami, czy umielibyśmy inaczej do tego podejść. No także staramy się jak możemy najlepiej przekazać tą wiedzę i nasze doświadczenie, żeby pomóc im w rozwoju. Część z tego korzysta, część może mniej, ale mamy też metody, żeby jakoś do nich dotrzeć. No.
Maciek?
No tak, ja generalnie już jakiś czas temu zauważyłem, że od momentu, kiedy stałem się mechanikiem, to na sto procent jestem lepszym kierowcą, więcej wiem, więcej rozumiem, więcej widzę i też właśnie taki mam plan na zajęciach, żeby chłopaków trochę tego nauczyć. Nauczyć ich też chociażby samodzielnie analizować sobie telemetrię i to nie porównywać się z kolegą, tylko analizować własną telemetrię i szukać sobie tych błędów, które się popełnia, bo generalnie uważam, że każdy, tak samo jak były kierowca, który zaczyna być mechanikiem, jest w stanie właśnie poprawić się i znaleźć jakieś swoje błędy, nauczyć się czegoś nowego na podstawie właśnie takich zajęć i takiej wiedzy, także to właśnie po to są te zajęcia. I też uważam, że to przygotowanie fizyczne jest bardzo istotne. Też Yahoo uczy chłopaków tak naprawdę nie tylko, to nie jest tylko prowadzenie treningów tu na miejscu, on tak naprawdę pokazuje im, jak potem wrócić do domu, do tej rzeczywistości i dalej się przygotowywać samodzielnie, czy, czy z trenerem, czy gdzieś na siłowni, ale co robić i jak to robić, żeby to trwało aż do sezonu, tak, a nie, nie po prostu cztery dni czy pięć dni tutaj i do widzenia. Także ja uważam, że to, to jest naprawdę mega istotne i, i to jest mega dobry pomysł.
Też ćwiczenia na Mają dostać też te, że tak powiem, narzędzia do ćwiczeń, czyli gumy, piłki, piłkę do równoważni, z którymi ćwiczą teraz Jachem i mogą to potem rozwijać u siebie w domu.
I jak my jeździliśmy, to nie było.
No. Mamy nadzieję, że to przetrwa, że nie, nie, nie położą tego w kąt.
No ja pamiętam, Janek, jakiś czas temu rozmawialiśmy na ten temat, jak, jak ty podjąłeś decyzję, już nie ścigając się, że będziesz uczył, pomagał, trenował młodych zawodników. A jak to było za, za twoich czasów, jak się ścigałeś w, tych, w, ty, w tym takim najlepszym twoim okresie, kategoria mini, juniorska, zagranica, Rock Cup International i tak dalej? Czy, czy było takie podejście treningowe do zawodnika?
Generalnie w całej Polsce, w całej Polsce wtedy nie było aż takiego podejścia. Widać, że to się zmienia, że już teraz rodzice rozumieją, że trzeba trenować nie tylko na torze, a, a również poza torem, nie tylko się, się uczyć jakby, no, co będzie w kolejny weekend, tylko trzeba cały czas się uczyć czegoś nowego, telemetrii, właśnie trenować i tak dalej, i tak dalej, bo to po prostu po-, potem procentuje. No ja tak jak mówię, jak ja jeździłem, to trenowałem, owszem, chodziłem na, na treningi grupowe, nie indywidualne, ale teraz wiem, teraz wiem, że to po prostu było zbyt rzadko, bo jeden czy tam dwa, dwa treningi w tygodniu to, to nie jest po prostu wystarczająca ilość. Jeżeli mamy na przykład trzy, cztery,
Jachu ma fajnie rozpisane te zdjęcia, no, bo są tam zajęcia, z, żeby, które po, zagłębiamy się w pamięć mięśniową, koordynację ruchową, równowagę, także naprawdę jest to, uważam, fajnie poprowadzone i, i z głową.
tak, i przede wszystkim, gdy ustalałem te, ustawiałem te, te, te treningi, to chciałem również podczas treningów im przekazywać wiedzę, na co działa dane ćwiczenie, co one sprawi potem w gokarcie i czemu będą lepsi, tak? Nie po to, że, że na przykład mają zrobić dziesięć pompek i, i bajka, tylko tłumaczę im po kolei, co to da, który mięsień się bardziej rozrośnie, jak to będzie wpływało na ich jazdę, nie?
Ja, ja dodam, że są zawodnicy, którzy zrobili dzisiaj już po trzysta pompek, także
Tak jest.
Za, za karę? <laughs>
To, za karę oczywiście, za, za złe zachowanie też są krzesełka, padnij, powstań, także
Ładnie. Matko święta.
no. No i
No ale to, no ale to jest, to jest sól bycia na, na obozie sportowym, tak? No bo...
tak, tak. Rodzice też są bardzo zadowoleni z tego, że, że dzieci nie mają tutaj wakacji, tylko są właśnie na takim spartańskim trochę obozie, nie?
Panowie, bardzo wam dziękuję za to spotkanie. Jesteście, znaczy ja, ja zawsze cenię ludzi, którzy nie odtwarzają, tylko tworzą coś, nie odwzorowują, tylko piszą wzory. Mam nadzieję, że te wzory, które piszecie, będą później odwzorowywane przez wielu innych.
Myślę, że myślę, że w przyszłym roku już parę teamów podchwyci temat i będzie więcej takich obozów. Przynajmniej
przechodzimy z lutowania na spawanie na pewno.
tak.
Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Janek, wszystkiego dobrego w takim razie, jeśli, jeśli to jest Twój dzisiaj, jest Twój dzień. Maciek, serdecznie gratuluję Ci tego pomysłu. Adam, jak zwykle, świetny kontakt z kierowcami. Czego mogę Wam życzyć w tym nadchodzącym sezonie?
Zwycięstw, sukcesów.
Dobrych wyników chyba.
Dokładnie.
Okej, no to w takim razie zwycięstw i sukcesów. Dzięki serdeczne. Jan Kręcisz, Maciej Ryfa, Adam Karasiński, Bambini Racing z, specjalnie z Winter Camp w Ustroniu. Dzięki serdeczne.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.